Powoli zaczynają mi się kończyć gry anime, które przeszedłem i obawiam się, że będę musiał przerzucić się na VTuberki, żebym nadal mógł robić jakikolwiek content. Ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Nic nie jest przesądzone, dopóki nie upierdolę żadnego kolosa. A teraz jedziemy. Historia ciągnie się dalej. Jedno zakończenie jest bramką do kolejnych przygód Seni. Magaleta poświęciła się, aby Senia mogła wyjść z wieży wieczności i żyć dalej. Jednak poznawszy na swojej drodze historię Magalety i nadal będąc samotną, Senia postanawia uczynić co się da, aby uratować swoją siostrę. Krótko po wyjściu z wieży Senia jednoczy się z małą wróżką i kontynuuje podróż przez świat. Po drodze zdobywa potężnych sojuszników, którzy dają jej nadzieję na uratowanie siostry. Jednak przygody Seni nie ograniczają się tylko do ratowania Magalety. Koniec końców będzie musiała opowiedzieć się po jednej ze stron, gdy zwykli ludzie i potężne istoty zaczną mieszać się w sprawy boskie. A jej przyjaciele okażą się kimś o wiele ważniejszym w świecie gry niż początkowo Senia i jej mała skrzydlata przyjaciółka myślały. Na początek jednak najważniejsze jest uratowanie Magalety za wszelką cenę. Wpierw jednak Senia musi nabyć nie tylko sojuszników, ale także umiejętności. Postaram się dziś streścić, bo na bank prawie nikogo nie obchodzi kontynuacja Eternal Seni z racji, że jest ona na urządzenia przenośne. Trochę szkoda, bo to bardzo fajnie zbudowany kliker. Klikasz, by atakować. Proste. Ale do tego dochodzą zdolności, miecze żywiołów, kompanie ze swoimi żywiołami, ulepszenia tych trzech rzeczy, skrzynki za specjalną walutę, specjalne próby z bossami i potężnymi nagrodami za ich pokonanie, ciekawa fabuła oraz parę innych ciekawych rzeczy. Jak już wspomniałem, skille i miecze żywiołów można ulepszać. Nie jest ich dużo, ale dzięki nim można zadawać o wiele większe obrażenia niż zwykle, a także obierać inne taktyki na bossów. Kompani też potrafią pomagać, choć niewiele, ale zawsze to coś. Ulepszanie silniejszych kompanów jest ciężkie, bo trzeba wydropić ich karty ze skrzynek za walutę, którą zdobyć można kupując za prawdziwe pieniądze, lub ograniczone w grze akcje, na przykład oglądanie reklam. Szczęście chociaż, że te skrzynki są tanie. Swoje zdolności można sprawdzić na bossach w domenie prób oraz platynowych próbach. Te pierwsze dropią miecze i ulepszenia do nich, a te drugie zawierają skrzynie dające różne nagrody w zależności od zdobytych dziś punktów oraz ranking, który też przekłada się na nagrody, które można zdobyć. Dialogi podczas bitew są częste i nie tylko kontynuują fabułę z pierwszej gry, ale także rozwijają pewne wątki, które pojawiły się w jedynce oraz te, które pojawiły się w czasie trwania wcześniejszych dialogów w drugiej części. Obiektywnie patrząc jest co robić, choć można się szybko znudzić, a to prowadzi do tego, że całej fabuły też nie zobaczycie. Gra nie jest też rozwijana od roku, ale nie przeszkadza to ludziom w graniu w nią. Jest na tyle dobrze zbalansowana przez większość czasu, że frajdy z niej jest sporo, a nikt też wam nie każe grać w nią cały czas. Sanctum, deweloper gry, postarał się też o udźwiękowienie i art style. Nie potrafię zliczyć, ile jest postaci w grze, które dostały swój sprite, choć wiele ich nie jest, ale posiadają takie rzeczy jak mruganie, niekiedy poruszanie ustami podczas dialogów, choć czasami w ogóle nie dają znaku życia, ale zawsze posiadają jakiś wyraz twarzy, a także kluczowe jest to, że w grze są C G i efekty graficzne nie tylko podczas walki, ale także podczas dialogów i w czasie trwania ów C G. Tła przemierzanych lokacji nie są bardzo wybitne, ale spełniają swoją rolę pokazania, gdzie aktualnie znajdują się bohaterowie opowieści. Temu wszystkiemu towarzyszy muzyka adekwatna do sytuacji i jednocześnie inna od tej, którą można usłyszeć podczas przemierzania obszarów, na których toczy się walka. Ta z kolei jest unikatowa dlatego, że na innym obszarze jej nie usłyszymy. Niekiedy podczas walki z bossem również załącza się inny utwór niż ten, który do tej pory grał.
Plusy gry? Jest darmowa, dobrze kontynuuje historię z jedynki, większość czasu świetnie radzi sobie z balansem poziomu trudności, ciekawe i łatwe do ogarnięcia mechaniki, ładny art style zarówno u postaci, jak i u teł, dobrze brzmiące utwory i efekty dźwiękowe. Minusy gry? Mieszane uczucia co do całości fabuły, po wielu dłuższych sesjach gra szybko się nudzi, częsta prostota wydaje się być zbyt duża, brak aktualizacji od długiego czasu, na wyższych poziomach trudności zaczyna się spory grind. Nie ukrywam, że musiałem do tej gry wrócić i trochę pograć. Wiem już, dlaczego przestałem w nią grać, ale i tak mimo to wciągnąłem się w ostatnie rozdziały obecne w grze. Ta część Eternal Seni nie była najlepszym, co spotkało jedynkę, ale przynajmniej gracze dostali to, czego oczekiwali. Dobre zakończenie. Dobre w cudzysłowie, bo myślę, że nie tego oczekiwali fani jedynki, a przynajmniej większość z nich. Mimo to gra nie wyszła najgorzej i polecam w nią trochę pograć, bo serio jest to dobry zabijacz czasu i najmilszy kliker, na jaki się natknąłem dotychczas. Minusy trochę naciągałem, ale jest w nich spore ziarno prawdy. Polecam z ciepłym serduchem, do usłyszenia, cześć.